Ahoj, kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj wyjątkowo witamy się z lotniska chyba Suvarnabhumi?
Suvarnabhumi, dokładnie.
Coś w tym stylu. Zapraszamy do oglądania razem z nami.
Chcielibyśmy poprosić Was o łapki w górę, subskrypcję i oczywiście, jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to weźcie tam luknijcie.
Koniecznie zobaczcie sobie, tutaj gdzieś w karcie powinien się wyświetlić. Tymczasem przechodzimy do omawiania naszej pierwszej przygody na lotnisku w Suvarnabhumi.
Jeżeli ktoś Wam mówi, że w Azji bagaż jest ważony praktycznie co do grama, to uwierzcie w to.
To jest ważony, jest ważony.
Tak, mieliśmy... W zasadzie byśmy nie byli przeładowani, jakby nie to, że wiecie, w Scocie było 10 kilo podręcznego, a tutaj w linii Air Asia jest 7. W ogóle na tych lokalnych chyba wszystkich jest 7.
No.
No i żeśmy to mieli tam 4 kilo za dużo, no i wyszło zamieszanie, bo oni w ogóle ich systemy nie ogarniają, że można kupić jeden bagaż rejestrowany, a nie dwa, więc chciało naliczyć opłatę podwójnie, a jakbyśmy mieli podwójny, no to byśmy mieli 40 kilo, a nie 20, więc po prostu wyszło całe zamieszanie. Straciliśmy na to dobre 40 minut, ale na szczęście udało się.
No.
Miejmy nadzieję, że nasz bagaż w ogóle poleci tam, gdzie my, więc to też się okaże.
Teraz będzie ogólnie misja, jak wrócić z tym bagażem, no bo my tutaj będziemy siedzieć, znaczy, bo ogólnie wybieramy się właśnie, nie wiem czy mówiliśmy, nie.
Nie, nie mówiliśmy.
Ogólnie wybieramy się właśnie na Krabi, tam spędzimy sobie jakoś chyba 3 tygodnie, nie? Coś w tym stylu, bo wracamy koło, dzisiaj mamy 15 czerwca, a wracamy w okolicach 3 albo 4 lipca do Bangkoku.
Tak, tak. Tak, ale też nie będziemy siedzieć w jednym miejscu, nie?
Tak, tam będziemy się przemieszczać, także tam jest cały ogólnie plan.
Także to...
Naszą pierwszą misją dzisiaj będzie Ao Nang. No i właśnie musimy spakować się z powrotem do Bangkoku za te 3 tygodnie. I jak my to zrobimy? Nie wiem, chyba trzeba będzie się <laughs> pozbyć jakichś ciuchów.
Opcja jest taka, wiecie, tak naprawdę myśmy to, co zapłaciliśmy teraz za nadbagaż, to tak naprawdę można byłoby śmiało kupić 10 koszulek.
A ile zapłaciliśmy?
1000 batów, czyli jakieś 130 zł. Później
Gdybyście chcieli trochę przycwaniakować i sobie pomyśleć, dobra, zrobię sobie nadbagaż tak ze 3 kilo może tutaj do tego, to nie przejdzie, nie przejdzie.
nie przejdzie. Nie przejdzie.
Oni to bardzo ważą i jeszcze przypominają, że na security control też jest to monitorowane, także strzeżcie się, kamraci.
Tymczasem my śmigamy na Krabi. Hejka.
Halo, halo, dzień dobry. Jesteśmy w naszym hoteliku, już właśnie w miejscowości Ao Nang, znaczy przy plaży Ao Nang. Jesteśmy tutaj już drugi dzień. Wczoraj nie nagrywaliśmy, bo byliśmy padnięci, także ho, ho. Pokażemy Wam, jak mieszkamy. Chodźcie. No i tak to się prezentuje, mili Państwo. Tutaj od razu z korytarza zaprowadzimy Was do łazienki. Jesteśmy wypakowani, łazienka typowo hotelowa. Tutaj mamy W sumie no właśnie przedpokój już taki zastawiony razem z sypialnią. Tak, to jest sypialnia. Jest dosyć wygodne to łóżeczko w porównaniu do poprzedniego. Tu jest Wojtek, tu jest miejsce do pracy, tu jest drugie miejsce do pracy. Idziemy sobie jeszcze na balkon, bo widok mamy naprawdę kapitalny. Tak to się wszystko prezentuje. Tutaj po prawej stronie, mili Państwo, dżungla. Słońce, które chyli się już powolutku do zachodu. A tutaj mamy plażę. Znaczy plaży stąd nie widać, ale widać stąd Morze Andamańskie i przepiękne skały. No i tak to się prezentuje, mili Państwo. Z takim widoczkiem to można sobie pobyć i pożyć.
A tu na dole mamy najlepszą knajpę w okolicy. Także mamy jakieś 10 metrów do restauracji.
Na chwilę przerywamy pracę, bo też siedzimy dzisiaj w sumie od rana. Wczoraj zasnęliśmy, wczoraj poszliśmy spać. Kurde, była chyba 20 czy 21 i poszliśmy spać, bo byliśmy tak zmęczeni, tak ujechani tymi samolotami, przesiadkami i w ogóle wszystkim, że postanowiliśmy się położyć spać. Więc dzisiaj od rana napierniczamy na kompach.
Teraz idziemy, nie zgadniecie gdzie, w niezwykle fascynujące miejsce. Idziemy do pralni.
Nasze ciuszki już tutaj czekają. Przez te parę dni zdążyło się nagromadzić tyle prania już. Tyle prania. Póki słońce jeszcze nie zaszło, wam nagrywamy. Tutaj jest właśnie wejście do naszego pokoju. Jeszcze wam pokażę tutaj taki widok przez okna hotelowe. Właśnie tam z tyłu jest dżungla. Proszę bardzo, tu się wychodzi. Tuż nad nami jest właśnie taki tarasik. I tu mamy widok na to, co najpiękniejsze, czyli zielone tereny. No i taki tarasik widokowy. Bardzo fajny do fotek. A tu właśnie jest od razu nazwa naszego hotelu, gdyby ktoś szukał, to tak on się właśnie nazywa. Przy plaży Ao Nang, Ao Nang Dugong. Hotel znajdziecie w aplikacji Agoda. I widok z góry.
Prosto z windy wysiadamy na drugie piętrze i ciśniemy na basen.
Tutaj taka strefa chilloutowa w sumie. Proszę, kto ma ochotę, ten przychodzi sobie tutaj wychillować. Ludzi kolejny dzień i nie ma naprawdę nikogo, więc spoko. Oczywiście leżanki.
Ten basen ma głębokość 1,40 m, a tam za winklem jest taki brodzik dla dzieci, który ma 60 cm.
Tam właśnie gdzieś, ale to gdzieś dalej, nie? Jakby po prawej stronie jest taka fajna trasa do przejścia. Nazywa się Monkey Trail. Ale zobaczymy, czy my tam w ogóle pójdziemy, bo ponoć małpiszony tam łażą.
Się idzie po takich drewnianych kładkach i schodach.
Można zejść sobie tędy. Tutaj nie trzeba wracać się jakby do recepcji, tylko można zejść sobie na spokojnie drugą stroną. Także jeżeli ktoś jest mokry po basenie, wcale nie musi przez całą recepcję latać. Tutaj właśnie pod tą naszą ulubioną restauracją jest bardzo dużo kotów. Znaczy teraz widać raz, dwa, trzy, ale jest ich o wiele więcej. Tutaj właśnie jest nasza ulubiona restauracja, do której no w sumie od wczoraj przychodzimy, także Także tego. Idziemy teraz szukać powoli pralni, bo czytaliśmy, że tutaj jest w sumie kilka, nie Wojtek?
Tak, są, tylko że tutaj te wszystkie, które są w pobliżu, to sobie liczą za kilogramy prania, no i to są takie, wiecie, zostawiacie ciuchy i ktoś tam je pierze, prasuje i tak dalej i później odbieracie, a my idziemy do takiej samoobsługowej, że sobie wrzucamy, wypierzemy, wysuszymy i...
Tak. Może akurat przez ten czas coś sobie ogarniemy, bo chcieliśmy zobaczyć, jak tutaj chodzą wycieczki. Chcielibyśmy zobaczyć Koh Phi Phi na pewno i co jeszcze byśmy chcieli? I Railay Beach, tak, Railay Beach też byśmy chcieli zobaczyć. Ona jest tam właśnie za tą taką dużą skałą, którą przed chwilą wam pokazywaliśmy. No i nie da się tam za bardzo dojść, trzeba przepłynąć, żeby było w miarę wygodnie i bez małp. Chociaż małpy chyba i tak tam będą. Lol. No i tutaj mamy właśnie główną drogę w Ao Nang prowadzącą do plaży. Znaczy tam plaża jest tam w dół, a my w tym momencie kierujemy się wiadomo już gdzie, z naszą torbą z Martesa.
Właśnie dotarliśmy do pralni, wrzuciliśmy nasze pranie i słuchajcie, motyw jest taki, że są pralki 10-15 kg. Za 10 kg prania za program szybki płacimy 30 batów. To jest jakieś, nie wiem, tam niecałe 4 złote. Do tego detergenty można kupić w saszetkach na miejscu, czyli płyn do prania kosztuje piątkę i płyn do płukania piątkę, czyli mamy 40 batów razem i suszenie jest 40 batów, czyli tak naprawdę za 80 batów mamy 10 kg prania wyprane i wysuszone, nie? I to jest jakieś około 10 zł, także naprawdę groszowe sprawy, nie?
Tutaj gdybyście mieli ochotę, no to możecie sobie podejść. Właśnie tutaj znajduje się ta pralnia. To jest zaraz tutaj przy głównej drodze.
Jeszcze chciałem zaktualizować, że można nawet 20 kg prania zrobić. I w ogóle pani jest mega sympatyczna i od razu pomaga. Także mimo, że jest napisane, to pani tam wskakuje na górę, wlewa płyny i jest jak najbardziej okejeczka. Wracamy z pralni. Mamy czyściutkie, pachnące ubranka. Zajęło to około godziny czasu. Wszystko
Na błysk, a pachnie, że ho, ho.
na Jeszcze chciałem powiedzieć o tym, że pralnia jest czynna całodobowo, także
O której godzinie chcecie, możecie sobie pójść i wyprać majtki. Wracając z pralni, postanowiliśmy sobie wypić świeżego owocka, w sensie smoothie ze świeżych owoców.
przyszliśmy sobie nad brzeg morza i tutaj przy plaży jest taka budka, gdzie można kupić sobie bilety na łódź i popłynąć na pobliskie plaże, tak jak Railay Beach i tak dalej. Bilet dla jednej osoby w dwie strony na pobliskie plaże kosztuje 200 batów, czyli około 25 zł.
A w tym momencie znajdujemy się tuż przy Ao Nang Beach. To jest właśnie główna plaża w Ao Nang i prezentuje się ona w ten sposób. Właśnie z tej plaży będziemy odpływać na Railay Beach, jeżeli zdecydujemy się na kupno biletów, a na pewno się zdecydujemy.
Robimy foteczki, przechadzamy się. Bardzo mi się ta plaża podoba, naprawdę jest przepięknie. I co najlepsze, można znaleźć bardzo ciekawe skarby. Proszę bardzo, patrzcie, znalazłam Buddę w piasku.
Patrzcie na to. Jeszcze ma piasek w buzi, ale go wyczyścimy w domu.
No, Morze Andamańskie oferuje przeróżne skarby.
Klapki, gacie i Buddę. Jak dotrzecie na plażę Ao Nang Beach, pójdziecie nią w lewo, w stronę skał, to dojdziecie do takiego miejsca, gdzie zaczyna się Monkey Trail. I tutaj są takie kładki, pomosty i podobno jak się ją pokona, to się dojdzie do pięknej plaży. Zaraz spróbujemy tam dotrzeć. Tuż za mną rozpoczyna się Monkey Trail. To jest taka trasa zrobiona, takie kładki, pomosty i w ogóle przez takie góry. Dotarliśmy do tej zacnej plaży. Przy wejściu na plażę jest pan taki, nazwijmy to ochroniarz, który sprawdza certyfikaty, wiadomo jakie. I trzeba się zapisać, kto wszedł, o której godzinie, ile osób, no i przy wyjściu trzeba wpisać godzinę wyjścia. Także taka biurokracja. Przyszliśmy sobie na tajskie lody.
O.
Patrzcie, a na palmie siedzi papuga ara. Teraz się akurat odwróciła. Siemanko.
Siemano, siemaneczko kolejnego dnia. Dzisiaj udajemy się na plażę Railay Beach. Właśnie przed chwileczką kupiliśmy bilety. Kosztowały nas w obie strony 400 batów, czyli w przeliczeniu na polskie pieniążki jest to jakieś...
5 dyszek.
Za chwileczkę będziemy jechać tuk-tukiem, chyba pan powiedział jakieś około 100 metrów dalej.
80-100 metrów.
Skąd będziemy zaczynać naszą wędrówkę. No i w tym momencie właśnie weszliśmy do środka, powiedzmy, komunikacji, w której zebrali nas około 10 osób. No i teraz jedziemy właśnie na plażę.
Znaczy ciśniemy na łódź, <laughs> a łodzią popłyniemy.
No, w sumie na łódź, no. I dojechaliśmy do tego miejsca, do punktu naszej zbióreczki. Tutaj było jednak jakieś około, nie wiem, 250, może 300 metrów.
I w tym momencie będziemy zaraz się pakować na łódeczkę. Tutaj mamy grupkę kilku osób, będzie ciekawie.
Już jesteśmy na łódeczce.
Trzeba było przejść przez taką kładeczkę, tam jeszcze ludzie w sumie wchodzą. Tutaj na szczęście dali taką fajną drabinkę, więc można sobie wejść. Buja nieźle i trzeba uważać, jak stawia się kroki, bo można wpaść do wody.
Stary, dobry diesel. Właśnie dotarliśmy na plażę Railay Beach i tak ona się prezentuje.
Trzeba było wsiąść na łódkę, tak jak mówiliśmy, zapłaciliśmy 400 batów w dwie strony i w tym momencie będziemy się rozglądać, co tutaj można ciekawego robić. Z tego, co się orientujemy, ludzi jest bardzo mało, znaczy mało w porównaniu do tego, co jest w sezonie, więc zobaczymy, co tutaj ciekawego będziemy mogli odkryć i na pewno będziemy się plażować. I tak mniej więcej wygląda właśnie tutaj, powiedzmy, taka mała mieścinka. Jest tutaj taka główna dróżka i wokół tej dróżki całe życie się jakby rozciąga, roztacza. Mamy tutaj różne sklepiki, jakieś restauracje i tak dalej.
Nawet jest bankomat i biuro turystyczne i nawet masaże robią.
No, także gdybyście mieli ochotę na przykład się tutaj zatrzymać, bo też widzieliśmy w ofercie chyba i na Agodzie, i na Bookingu, i na Airbnb, że są na przykład różne noclegi, więc spokojnie, nie musicie się martwić, że jest tu całkowite bezludzie, bo no jest co robić z tego, co widzimy, także spokojniej na pewno niż w Ao Nang, na chillu bardziej. Fajnie, fajnie, podoba mi się, jest klimat.
Dla osób chętnych do uprawiania sportów wodnych jest tutaj wypożyczalnia desek, są nauki, surfowanie, takie te deski, na których się stoi z wiosłem, nie wiem, jak to się nazywa. Na pewno jest centrum nurkowe, snorkeling i te sprawy, także jak ktoś chce aktywnie, to jak najbardziej.
To ja. No, tatuś, jeżeli chcesz tutaj przylecieć, no to, a na pewno będziesz chciał przylecieć, to my cię tu zabierzemy, bo jest tutaj możliwość nurkowania.
Jak będziecie płynąć za Ao Nang, to przypłyniecie na zachodnie wybrzeże, taką plażę zachodnią, a my właśnie przyszliśmy na tą część wschodnią i powitał nas taki las namorzynowy.
Ale masz śpiochy, chyba spałem dużo. Dużo spałem, cały w piachu jestem. Co to takiego jest?
Teraz weszliśmy do takiej fajnej w sumie przydrożnej, pobocznej knajpce i będziemy sobie jeść kepsika. Znaczy ja będę jeść kepsika oczywiście bez mięsa, ale za to z jajeczkiem. A Wojtek zamówił sobie hot doga, bo mamy ochotę na coś innego teraz jak takie typowe tajskie żarcie. I do tego oczywiście dwa szejki, zaraz Wam pokażemy, a w ten sposób wygląda knajpa. W takiej małej przydrożnej budeczce. Tutaj ogólnie macie menu, jak to się prezentuje. Szejki owocowe za 50 batów, czyli bardzo fajna cena. No i wszystkie te tutaj kepsony, co są kręcone w wrapy, są tak w granicy 100-120 batów. No i też są oczywiście tradycyjne naleśniki tajskie. Proszę bardzo, myśmy się już rozłożyli na biwaku <laughs> i zaraz będziemy wchodzić do wody. Tak wygląda, jakby to słońce było takie mega słabe, ale jest naprawdę gorąco, bo jest jakieś 30 stopni, więc dobrze, że ono jest troszeczkę, troszeczkę za chmurami. Jest przefajnie.
Wiele osób mówiło nam o tym, że Railay Beach to taka najpiękniejsza plaża w okolicy i w ogóle, no i daliśmy się skusić. Warto było, aczkolwiek nie jest to taka. Wczoraj byliśmy na innej plaży.
Tej za Monkey Trail.
Dokładnie, i tamta była bardziej urokliwa, naszym zdaniem oczywiście. Tutaj jest bardziej rozbudowana ta cała część turystyczna, hotelowa.
Co Wam powie Paula? Pauli się też podoba. Na pewno widoki są rajskie, można by powiedzieć, że takie trochę z Awatara. Ludzi jest w miarę niewiele, woda jest bardzo ciepła i to generalnie no warto, warto. Ale jestem już ciekawa kolejnych różnych pięknych plaż i wysp, na które mamy też zamiar się wybrać, bo wybieramy się już, nie wiem czy mówiliśmy, ale wybieramy się na pewno na Koh Phangan i na pewno na Koh Samui, żeby zobaczyć, jak to wygląda i żeby mieć jakiekolwiek porównanie też właśnie do wszystkich plaż tutaj w ogóle w Tajlandii, znaczy wszystkich, do tych plaż, które zdążymy zrobić w ogóle w Tajlandii. My na pewno zostajemy tutaj jeszcze, myślę, że przez około godzinę i będziemy powoli zawijać się do Ao Nang, a jutro zamierzamy wybrać się na wyspy Koh Phi Phi i na pewno Was tam ze sobą zabierzemy, tylko jeszcze musimy ogarnąć wycieczkę, ale już chyba mamy jedną nagraną, także do zobaczenia jutro. Siemaneczko wszystkim, znajdujemy się w tym momencie w porcie Noparat. Kupiliśmy wycieczkę zorganizowaną.
Mamy wycieczkę wykupioną na wyspę Phi Phi, Koh Phi Phi i zaraz odpływamy z portu.
Koh Phi Phi. Godzina 9:15 mamy wypłynięcie, czyli mamy jeszcze jakieś 6 minut i musimy się stawić w miejscu zbiórki, która jest tutaj całkiem niedaleko. Zaraz Wam pokażemy, ile jest ludzi, bo jest bardzo dużo ludzi naprawdę dzisiaj od rana.
Trochę ludzi jest.
Tu i jeszcze z tamtej strony też tutaj są skutery zaparkowane.
Tu, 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 pełno.
Tam jeszcze stoją pod drzewami. Po nas dzisiaj przyszedł pan i później weszliśmy na taki samochodzik trochę podobny, nie wiem, do tuk-tuka, ale nie wiem, jak się nazywa to auto, takie otwarte.
Wsiedliśmy na taką przerobioną ciężarówkę, tam były ławeczki i nas dowieźli do portu.
Jakby co, to wyruszamy z biurem Ao Nang Orchid Speed Tour, jeżeli byście szukali, bo cena jest naprawdę dobra. Za dwie osoby zapłaciliśmy łącznie około 3000 batów, tak?
3000 razem ze wstępem do Parku Narodowego.
3000. Mhm.
Dla porównania na mieście chcieli nam sprzedać wycieczkę 2800 od osoby.
Jeżeli chcielibyście właśnie w takiej cenie też kupić, no to my akurat kupowaliśmy w naszym hotelu, on się nazywa Ao Nang Dugong, tutaj wam jeszcze podlinkuję. Właśnie idziemy za panem przewodnikiem na łódeczkę, czy tam na jakiś inny speedboatik. Zaraz zobaczymy, czym w ogóle będziemy płynąć, bo to też jest ciekawe. Sami do końca nie wiemy.
Może się okazać, że będziemy wiosłować. <laughs> Dlatego taka duża grupa.
Dobra, może nie będzie źle. Jedną z tych łódek będziemy właśnie płynąć. W sumie takim speedboatem eleganckim, więc nie będzie źle. Władowaliśmy się jakoś na łódkę, także tutaj trzeba było tam przejść kawałeczek po wodzie. No i teraz co? Będziemy się powoli kierować na wyspę Koh Phi Phi. Koh Phi Phi to wyspa leżąca na zachodzie Tajlandii. Należy ona do archipelagu Koh Phi Phi. Jest atrakcyjna pod względem turystycznym ze względu na to, że znajdują się tam przepiękne, malownicze plaże, zatoki, a także ciekawe jaskinie. Niestety to, co nas nie urzekło, był to tłum ludzi oraz wszechobecne meduzy w wodzie. Teraz jesteśmy w Pile Lagoon i przyjechaliśmy tutaj, w sumie przypłynęliśmy taką łódeczką. Można skakać do wody, jest jakieś 20 minut na to, żeby skoczyć do wody, ale stwierdziliśmy, że chyba tam nie będziemy się zanurzać, z tego względu, że no minut jest mało, a ludzi jest strasznie dużo. Naprawdę jest taki ścisk, że nie ma się gdzie ruszyć. Tam możecie sobie zobaczyć, jest tych łódek więcej i po prostu cała zatoka jest zawalona, także ogólnie chyba nam się nie za bardzo podoba.
No i odpływać nawet nie można od łodzi, można być tylko z tyłu albo z prawej strony i nie dalej jak 5 metrów od łodzi, bo tutaj wszędzie można się wkręcić w śruby innych łodzi.
Tak, także stwierdziliśmy, że rezygnujemy. Może zrobimy jakąś fotkę, ale jest naprawdę bardzo ciężko. Płyniemy z dużą grupą i ogólnie nie jesteśmy zadowoleni do końca.
Stanek na snorkowanie.
Mamy właśnie teraz przystanek na snorkowanie. Myśmy się nie zdecydowali, bo dla nas jest troszeczkę za tłoczno. Zaraz Wojtek przekręci wam kamerę i pokaże, jak to wygląda tutaj w rzeczywistości. No ludzi jest mnóstwo, mnóstwo łódek. Myślę, że nie można się aż za bardzo skupić na tym snorkowaniu, więc jeżeli macie ochotę, no to polecamy gdzie indziej po prostu to zrobić.
W tym momencie jesteśmy na plaży Tonsai, przy porcie Tonsai i tam z tyłu jest właśnie taka stołóweczka, gdzie się posilaliśmy jakby w ramach tego biletu, który wykupiliśmy na wyspy Koh Phi Phi. Jedzenie było smaczne, o dziwo nie było o niego bitwy, także jeszcze mamy tutaj chwilę i za chwilę płyniemy sobie zwiedzić okoliczne plażyczki.
No i tutaj ludzi jest cały full, także jak ktoś rozważa, żeby tutaj sobie wynająć kwaterę, średnio na jeża jest tutaj.
Tak. No, myśmy mieli właśnie taki plan, żeby zarezerwować sobie nocleg na Koh Phi Phi, bo słyszeliśmy, że tu jest tak rajsko, sielsko, anielsko i w ogóle. Rzeczywiście jest ładnie, tylko tych ludzi naprawdę są totalne tłumy, więc nie wiem do końca, czy odnalazłabym się tutaj.
Myślę, że zdecydowanie nie, bo tych łodzi przypływa, tu nawet nie ma gdzie się poplażować, bo są wzdłuż całej linii brzegowej są łodzie poparkowane.
A się tyle człowiek nasłuchał, że Koh Phi Phi to taki raj i w ogóle. Jest ładnie, ale... Ahoj!
Ahoj.
<laughs>
Przypłynęliśmy właśnie na taką rajską wyspę
Bamboo Island się nazywa.
i mamy tutaj prawie 2 godzinki, więc pokręcimy się i zobaczymy, co tutaj w ogóle słychać.
Miejsca jest bardzo dużo i tutaj w porównaniu do poprzednich dwóch wysp jest naprawdę tyle, tyle wolnej przestrzeni, że rozbijemy się gdzieś tutaj pewnie.
Z takich ciekawostek tutaj na tej plaży nie wolno używać kremów z filtrem, dlatego że szkodzą one koralowcom. Kończymy nasz pobyt na tej rajskiej wyspie.
Żegnamy się z Wami serdecznie. Jeżeli możecie, zostawcie nam łapkę w górę, zostawcie nam subskrypcję. Jeżeli chcecie zostać też na YouTubie, to koniecznie sprawdźcie sobie nasze poprzednie wideo. Ono się tutaj z tej strony wyświetlą i z tej strony będziecie mieli nasze logo, żeby w nie klikać i nas zasubskrybować. Tymczasem zapraszamy Was do następnego odcinka już niebawem. Ahoj wszystkim!